Siema, siema. Dzisiaj pokazuję Wam cały mój dzień jedzenia, pokażę Wam też mój trening. Postaram się pokazać, właściwie no chyba mi się uda pokazać wszystkie moje posiłki i ich przygotowanie, przynajmniej częściowo, albo przynajmniej wytłumaczyć Wam ich przygotowanie i opowiem Wam, jakie są przynajmniej w skrócie takie zasady moje i ogólne założenia, z jakich ja wychodzę, jeżeli chodzi o funkcjonowanie mojej diety. Także jedziemy. Jeżeli chodzi o pierwszy posiłek, to moje śniadanie staram się zjadać tak mniej więcej 2-3 godziny po tym, jak wstaję. Wstaję około 6, 6:30, czasami 5 z kawałkiem. Później pracuję sobie trochę, ogarniam rzeczy i dopiero potem zaczynam robić sobie moje śniadanie. I staram się, żeby to był taki dosyć duży, a na pewno konkretny i sycący posiłek, czyli nie z samych węgli. Owszem, chcę, żeby było trochę węgli, ale chcę, żeby tam było sporo białka, trochę tłuszczy, takich z dobrych źródeł, nieprzetworzonych rzeczy konkretnych, żeby to mnie trzymało na długo, bo nie lubię dużo jeść. Ja jestem taką osobą, że jakbym mógł nie jeść, to bym nie jadł. <laughs> Jakbym mógł się zasilać słońcem, kurna, to bym się zasilał słońcem. Okej, więc tak się prezentuje moje śniadanie. Mamy tutaj jajecznicę z 4 jajek, mamy kanapki z chleba takiego razowego czy tam litewskiego z kawałkami szynki. Tutaj też jest, tylko są dwa plasterki sera do tego. Tutaj mamy owsiankę i do tej owsianki dodam sobie taki syrop klonowy, trochę łyżeczkę, dwie dosłownie dla dodania trochę słodkości. Także to mamy, tutaj mamy białko i węglowodany z chleba, no i odrobina tłuszczy, owsianka dla węglowodanów, oczywiście kubek kawy. Później dla dobicia białka dam sobie jeszcze taki jogurt wysokobiałkowy, 26 gram białka, po prostu żeby dobić trochę więcej. On też ma w sobie trochę węglowodanów, ale to jest jak najbardziej ok. No i do każdego posiłku ja lubię mieć owoce i warzywa, bo to jest ważne, żeby je mieć. Plus bardzo lubię owoce i <laughs> wpierdzielam ich mnóstwo, więc mam do tego tutaj dwie nektarynki i zjem sobie garść, ładną garść borówek, bo borówki są zajebiste i je uwielbiam. Inna rzecz jest taka, że ja nie liczę kalorii, ani nie trakuję moich makro co do po prostu kawałka, co do tam małych liczb, tak, czyli to się zgadza. Ja w ogóle jakby nie liczę tego, bo nie jestem fanem takiego życia jak jakiś kalkulator i bawienie się w życie z aplikacją, tylko po prostu chcę jeść na intuicję na tyle, na ile jest mi potrzebne i ja bazuję po prostu na tym, żeby moje posiłki pochodziły w znacznej większości z nieprzetworzonych, pełnowartościowych źródeł, więc jem często z tych samych źródeł i po prostu komponuję sobie, mam moją formułę na układanie posiłków na masę, na redukcję, jak chcę redukować, to wiem, czego muszę odjąć i jak komponować posiłki w ciągu dnia, tak staram się jeść 3 do 4 takich głównych posiłków w ciągu dnia, ewentualnie 3 większe i jeden jakiś mniejszy przekąska.
I po prostu biorę sobie z jednego źródła, z drugiego źródła, albo z jednego i z drugiego i z trzeciego źródła, łączę to w jakiś posiłek dowolny z tego, co akurat mam dostępne, na co mam ochotę, albo to, co sobie w zanadrzu tam na dłuższy okres czasu przygotowałem i to jest tyle. Albo korzystam sobie z moich takich ulubionych przepisów, takich go-to, które ja lubię, więc nie liczę i patrzę po prostu na efekty, na rezultaty, na moją wagę i na mój wygląd ciała po prostu w lustrze, tak? Jeżeli wiem, że moja waga przybiera za szybko, czyli w tempie większym niż te załóżmy kilogram na miesiąc, tak? No to wiem, że nie nabieram raczej masy mięśniowej, bo nikt nie jest w stanie, tylko nabieram tkanki tłuszczowej. No i też patrzę jakby na to, czy moje ciało wygląda lepiej, czy moje treningi przynoszą skutki. Jeżeli po prostu się zalewam, no to wiem, że jem za dużo. Tak samo jeżeli moim celem jest nabieranie masy mięśniowej i jakby jem i widzę, że po prostu kilka tygodni z rzędu moja waga wcale nie rośnie, to są tylko dwie rzeczy, które mogą być źle: albo jem za mało jedzenia i wtedy sprawdzam, czy faktycznie jem wystarczająco, czy może jakoś pomijałem posiłki, coś tam głodowałem, czy coś. A jak nie, no to ewidentnie mój trening ssał pałę, nie? Dobra, teraz czas na drugi posiłek i powiem wam, co dalej. Dzisiaj taki w miarę lekki, szybki posiłek, który też będzie posiłkiem moim przedtreningowym, bo zaraz idziemy zrobić trening. Chcę, żeby było w tym odrobinę mięsa, węgli i porcja warzyw. I do tego zjem jeszcze sobie dwie nektarynki, czego wam nie pokażę, bo już się wpierdzieliłem. Jakbyście chcieli sobie taki posiłek a la azjatycki chicken przygotować, no to po prostu gotujecie ryż, do tego podsmażacie kurczaka na patelni z solą, pieprzem i papryką wędzoną i do tego dajecie odrobinę sosu słodkiej chili, ewentualnie wymieszanego z odrobiną czosnku, takiego sprasowanego, żeby to wmieszać, żeby był taki bardziej azjatycki sos. Dajecie jakiś szczypiorek na to, jak macie ochotę, odrobinę nasion sezamu. No i do tego dajecie jakieś warzywo, czyli na przykład ogórka, marchewkę albo paprykę. Albo możecie skorzystać z mojego przepisu, z mojej diety na takiego kurczaka azjatyckiego, też jest spoko.
Ale przystojniak. Ale żyły widać, fajnie.
No i często właśnie u mnie jako posiłek po treningu wpada taki shake. Tutaj jest serek wiejski, banan, miarka odżywki białkowej, czasami trochę kakao dodaję albo jakiegoś masła orzechowego do tego jeszcze, tutaj akurat tego nie ma. No i zalewam to wszystko mlekiem. No i robię to po treningu często, w zależności od tego, jak pozostałe moje posiłki się rozłożą, bo jak pozostały tylko jeden był z jakimś takim normalnym źródłem białka typu mięso, no to wtedy ten może być złożony z odżywki białkowej.
A jak pozostałe dwa były z mięsa, czyli na przykład tak jak dzisiaj, gdzie jeden posiłek miałem z mięsem, drugi posiłek miałem z mięsem, oto ten ostatni potreningowy, wtedy już robię sobie tylko takiego shake'a. A często jest to właśnie po treningu też w środku dnia, dlatego że to jest lekkie i mnie nie zamula i mogę sobie to tylko zrobić bardzo szybko, wypić to, nie obciąża mnie to, nie jest mi potem ciężko, nie robię się taki ospały i mogę iść pracować i jest super. Ok, teraz jest czas na mój trzeci posiłek. Odgrzewam już go sobie, bo robiłem sobie to samo dnia poprzedniego, więc mam po prostu podwójną porcję. W każdym razie to, co robię, to żeby Wam pokazać dobrze, tutaj jest usmażona wołowina mielona, tak z 250-300 gram około i do tego dwa jajka, i do tego ryż, i do tego jest sos taki, zaraz Wam pokażę. To jest gotowy sos, ale o całkiem dobrym składzie. To i jak są dobre składowo, nie mają za dużo kalorii i jakichś syfiastych składników, to po prostu można to dodać i do tego dodaję dwa jajka, żeby mieć jeszcze więcej białka, jeszcze więcej dobrych tłuszczy i wtedy jest to po prostu bardziej konkretne i sycące. Normalnie jeden z tych posiłków, jak staram się redukować tkankę tłuszczową, a nie budować masę, tak jak teraz, to nie robiłbym z węglowodanami, tylko znaczy w takiej formie jak na przykład jakiś ryż właśnie, czy kasza, czy makaron, coś tego typu, tylko zamieniłbym to na warzywa z paczki zamiast takich czystych węgli w formie ryżu, bo po prostu w ten sposób ograniczyłbym sobie kalorie. No i byłbym bardziej syty po takim posiłku. Więc tak jak widzicie, ja jestem fanem prostych rozwiązań i to dla mnie działa tak jak z treningiem. Lubię po prostu trzymać się fundamentów i powtarzać je na okrągło. I pamiętajcie też, że to trening dyktuje dietę w bardzo dużym procencie, bo jak prowadzicie styl życia, który jest osiedziały, tak, nie macie aktywności, nie zmuszacie ciała do wysiłku fizycznego, który by napędzał to zapotrzebowanie na białko, na budowanie mięśni, na regenerację, to też ciężko Wam będzie trzymać taką zdrową dietę, bo nie będzie Wam się chciało jakby tego jeść. I też jest efekt psychologiczny, że jak nie dbasz o swoje ciało fizycznie, no to nie będzie Ci się chciało też dbać o nie pod względem zasilania je takim naprawdę bardzo dobrym paliwem, żeby ono mogło funkcjonować jak najlepiej jest to możliwe. Także jak jesteś podobny do mnie i chcesz spróbować trenować na moich zasadach, na moich programach, to są mega proste rzeczy, powtarzalne i solidnie zrobione i chcesz się odżywiać na takich zasadach, na jakich ja, prostych, po prostu no, mega prostych, to możesz sobie zobaczyć moje programy treningowe na kompaniaszostek.pl, może Ci się spodobają, mogą Ci pomóc. Zostaw mi komentarz pod spodem, łapę w górę i suba, jak Ci się podobało, bo to mi wszystko bardzo, bardzo, bardzo pomaga. Wpadnij sobie do mnie na Instagrama, jak chcesz zobaczyć, co się u mnie dzieje na co dzień, bo tam też pokazuję moje posiłki, moje treningi i tak dalej. I widzimy się w następnym. Na razie.